Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, Elżbieta Kobelak, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest dziś wiceprzewodnicząca Gorzowskiej Rady Miasta, radna Platformy Obywatelskiej Anna Kozak. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Pani wiceprzewodnicząca, dziś sesja budżetowa, jedna z najważniejszych, jeśli nie najważniejsza sesja w roku. Same wydatki miasta planowane na przyszły rok to ponad miliard złotych, a więc jest to z pewnością budżet rekordowy dla miasta. Dla porównania powiem, że bardzo zbliżony do budżetu całego województwa, chociaż oczywiście tutaj zadania różne. Jak pani ocenia ten budżet?
Ten budżet rzeczywiście z roku na rok jest coraz bardziej rekordowy, bo mamy zwyżkę i wydatków, i dochodów. Natomiast przed nami bardzo duże są przedsięwzięcia. Też musimy pamiętać o tym, że jednak wszystko też drożeje. Drożeją też usługi, media i to wszystko też widać w naszym budżecie. Natomiast przed nami jest duże wyzwanie. Musimy dokończyć inwestycje, które są rozpoczęte. W budżecie też są zabezpieczone środki na wkłady własne do środków z KPO, do środków unijnych, które będziemy chcieli pozyskać dla naszego miasta, tak żeby zrobić dobre inwestycje. Jeżeli chodzi o inwestycje, to tam jest chyba bodajże kwota 165 milionów złotych, czyli te inwestycje troszeczkę są mniejsze niż w roku ubiegłym, ale to nie oznacza, że nie będą one wzrastały w trakcie roku, bo okaże się po tym, jak wygramy i w konkursach i otrzymamy kolejne plany na realizację inwestycji w związku z finansowaniem z KPO, będą one oczywiście wyższe. Ja analizując budżet zwróciłam też trochę uwagę na kulturę.
Niecałe 30 milionów.
Tak. Trochę mi się to nie podoba, że te środki są w takiej wysokości. Jest tam co prawda zaszyta kwota bodajże 6 milionów złotych jako rekompensata dla areny i będzie ona prawdopodobnie dzielona w roku po 3 miliony na sport i też na kulturę.
Czyli pani zdaniem ta kwota powinna być większa?
Tak, będziemy się o to jeszcze dzisiaj pytać na sesji. Natomiast nie podoba mi się to, że kwota na zadania związane z kulturą, czyli na małe granty i na takie wsparcie dla NGO-sów, to jest kwota 720 tysięcy, to co widzę w dokumencie. Jest to kwota, która jest przeznaczona na cały rok i od 5 lat ona się nie zmienia. Uważam, że ta kwota powinna zostać podwyższona przynajmniej do 1 miliona złotych, ponieważ kultura jest bardzo ważna dla naszego miasta.
Zwłaszcza, że przyszły rok ma być rokiem kultury.
Otóż to właśnie. Kolejną rzeczą, na którą zwróciłam uwagę, też mi się nie podoba to, że na zabytki mamy kwotę o 50 tysięcy niższą niż w ubiegłym roku. I jest to kwota tylko, to jest aż Przykro mi to mówić, ale to jest tylko 325 tysięcy złotych. Z tego wydziału mogą korzystać na przykład wspólnoty, które powzięły.
To jedna kamienica może chyba za taką kwotę.
Otóż to. A przecież mówiliśmy o tym, że chcemy iść w stronę miasta pięknego, takiego jak Łódź, jak Poznań, jak Wrocław. Chcemy remontować zabytki nasze, żeby osoby, które przyjeżdżają z zewnątrz, mogły się delektować tą naszą wspaniałą architekturą, bo uważam, że architektura miejska jest bardzo piękna, tylko jest nieodnowiona. I tu będziemy też prosić o to, żeby tą kwotę zwiększyć, tym bardziej, że pan Rybok był u nas na sesji Rady Miasta, przedstawił nam świetny program rewitalizacji i myślę, że powinniśmy z tego skorzystać i tutaj zadbać o to, żeby w tym wydziale było trochę więcej pieniędzy.
Ja, żeby tak zobrazować trochę te wydatki, to powiem, bo to może być dla wielu mieszkańców zaskoczeniem, że największym wydatkiem wcale nie są inwestycje, prawda? Sport czy kultura, bo to na pewno nie. Ale największym wydatkiem w budżecie miasta jest oświata i to jest prawie połowa tej kwoty, 500 milionów złotych.
Tak.
To jest zawsze największy wydatek w budżecie miasta. Powiedziała Pani, że spodziewa się Pani poprawek radnych, będziecie na pewno pytać, tak?
Mhm.
Radni czuje Pani taką odpowiedzialność za właśnie tą uchwałę budżetową?
Bardzo dużą czuję odpowiedzialność, bo my rozmawiamy z mieszkańcami, znamy te potrzeby i są to potrzeby naprawdę bardzo ważne, bo to są chodniki, to są zmiany inwestycyjne w szkołach, to jest rozbudowa szkoły specjalnej. Mamy teraz obecnie chyba bodajże 8 oddziałów w innym budynku, gdzie dzieci się uczą, nie mając miejsca. Chcemy to rozbudować. To są przedszkola, są to żłobki, które czekają na modernizację. Przed nami stoją niesamowite programy jako miasto. My musimy patrzeć na to, że my jednak idziemy w kierunku starzejącego się społeczeństwa. Jestem po rozmowach z seniorami. Panie mi powiedziały ostatnio, że one szacują w granicach 35 tysięcy seniorów w naszym mieście. To jest dosyć sporo.
I ten trend będzie się zwiększał, prawda?
I to będzie się powiększał. My musimy wprowadzić programy na zwiększenie dzietności w naszym mieście, żeby więcej dzieci się rodziło. My musimy pomyśleć o tym, w jaki sposób przyprowadzić do nas przemysł. Mamy tylko 3% przemysłu. Tak naprawdę te firmy, które u nas są, to są firmy usługowe, są to firmy drobne, dobrze prosperujące, ale te pieniądze, które one wypracowują w postaci dochodów, w postaci zapłaconych podatków, w postaci zapłaconych podatków od nieruchomości, od gruntów, są duże i my musimy naprawdę z wielkim szacunkiem te pieniądze wydać na miasto, tak żeby każdy obszar był uszczęśliwiony. My nie możemy się składać jako mieszkańcy na to, żeby złożyć się na wyjazd dzieci z jakiejś szkoły, która reprezentuje szkołę w jakiejś dyscyplinie, bo szkoła nie ma pieniędzy na wyjazd autobusem. My nie możemy składać się jako miasto dla kogoś, komu spłonął dom.
My musimy mieć pewne zabezpieczenia w tym budżecie, żeby być odpowiedzialnym miastem za wszystkich mieszkańców.
Pani przewodnicząca, była pani jedną z radnych, które napisały taką prośbę, list do prezydenta miasta w sprawie całodobowej apteki w Gorzowie. Jest to problem chyba przede wszystkim znany rodzicom małych dzieci, bo tu jak coś się dzieje, no to wiadomo, że natychmiast trzeba reagować. Prezydent odpowiadał, no ale to 0,5 miliona. Będzie poprawka?
Pół miliona to jest i dużo, i niedużo, tak mogę powiedzieć, biorąc pod uwagę to, że zadaniem własnym miasta jest ochrona zdrowia naszych mieszkańców. I powinniśmy dokonać wszystkiego, żeby nasi mieszkańcy czuli się bezpiecznie, szczególnie jeżeli chcemy właśnie pójść w kierunku zwiększenia dzietności i mieć większe bezpieczeństwo dla młodych rodziców, gdzie wiemy, że małe dzieci częściej chorują, szczególnie są to noce, kiedy są wysokie gorączki, kiedy musimy skorzystać właśnie z apteki, żeby zakupić środki. Uważam, że to jest bardzo ważne, ale też pamiętajmy o seniorach. Pani miała ze mną możliwość uczestniczenia podczas konferencji w Lubuskim Urzędzie Wojewódzkim.
To prawda.
Była pani świadkiem zdarzenia, gdzie jedna z osób zemdlała. I to, że ta pomoc jest potrzebna, to może zdarzyć się każdego dnia i o każdej porze nocy, więc my musimy jako miasto spełnić wszystkie obowiązki ku temu, żeby to bezpieczeństwo było naszym mieszkańcom zapewnione.
W projekcie budżetu jest ta kwota zapisana? 0,5 miliona złotych?
Nie jest, nie widziałam, ale czekamy na autopoprawki. Nie mamy jeszcze wszystkich dokumentów, które będziemy uchwalać na sesji Rady Miasta.
Dzisiejsza sesja Rady Miasta, tylko podpowiadamy tutaj naszym słuchaczom, rozpoczyna się już o godzinie 12. Można ją oczywiście śledzić w internecie, można także przyjść na salę sesyjną, jeśli ktoś ma taką ochotę i możliwość. Jednym z ważniejszych tematów będzie z pewnością także głosowanie w sprawie wykupienia przez miasto akcji żużlowego klubu Stal Gorzów. Pani radna, sesja w tej sprawie już się odbyła. Zadawaliście Państwo wtedy bardzo wiele pytań. Czy Pani już wie, jak zagłosuje? Czy Pani zdaniem miasto powinno kupić akcję Stali Gorzów za 2,5 miliona złotych?
Pani redaktor, była sesja, która trwała 4,5 godziny. Szeroko omawialiśmy nasze wątpliwości na tej sesji. Do tej pory nie widziałam jeszcze w programie e-sesja załączonego druku uchwały, który by mówił o tym, że upoważnia prezydenta miasta do zakupu tych akcji.
Czyli uchwały, nad którą dziś macie głosować.
Jeszcze jej nie widziałam, więc jeżeli zapoznam się z treścią tej uchwały, przeczytam jej uzasadnienie, będę mogła się wypowiedzieć. Natomiast my wczoraj nawet mieliśmy zebranie klubu i omawialiśmy to, żeby w uzasadnieniu tej uchwały była informacja o tym, jakie zabezpieczenia będzie miało miasto, kiedy my jako Rada Miasta upoważnimy prezydenta do zakupu tych akcji. Czyli co się zadzieje w momencie, kiedy miasto już kupi te akcje. Czy na przykład nie będzie takiej sytuacji, że w trakcie roku obrachunkowego będzie na przykład trzeba dokapitalizować tą spółkę, trzeba będzie zwiększyć nakład czy pieniężny, czyli trzeba będzie wpłacić kolejne pieniądze. Co na przykład w tym momencie, czy my będziemy mieli swoich przedstawicieli w Radzie Nadzorczej, czy będziemy mieli możliwość zawetowania na przykład pewnej ustawy, jeżeli chodzi o zaciągnięcie jakiegoś zobowiązania czy o sprzedaż majątku. Te wszystkie sprawy dzisiaj będą omawiane i będziemy czekać na interpretację ze strony naszych prawników, prawników miejskich, jakie jest ryzyko, bo my tego ryzyka jeszcze na dzisiaj nie znamy.
Jest 9:10, o 12:00 sesja. Uchwała, treść uchwały jeszcze znana Państwu nie jest, czyli rozumiem, że rozpoczynacie o 12:00 i chyba od razu od przerwy, żeby się zapoznać z treścią uchwały.
Zobaczymy, o której godzinie będzie podwieszona uchwała. Jeżeli ta uchwała będzie szybciej, to myślę, że wtedy jeszcze zdążymy zrobić spotkania z klubami. Jeżeli będzie podwieszona później, no to wtedy, tak jak pani redaktor mówi, no musimy się zapoznać. Ja sobie nie wyobrażam, żeby głosować nad czymś, jeżeli nie znamy treści.
Czy podczas tego głosowania będzie obowiązywać dyscyplina klubowa?
My jako klub Platformy Obywatelskiej nie dostaliśmy takiej informacji, więc każdy głosuje zgodnie ze własnym sumieniem i zgodnie z tym, jak się kontaktował ze swoimi mieszkańcami, jakie grupy mieszkańców reprezentuje i myślę, że tak powinien zagłosować, bo jesteśmy głosem mieszkańców.
O Stali Gorzów z pewnością jeszcze dzisiaj będziemy sporo mówić, przede wszystkim o budżecie miasta oczywiście na naszej antenie, ale zmieńmy temat, bo stanęła Pani na czele Lubuskiej Rady Kobiet. Czym ta rada ma się zajmować? Czy kobietom w województwie lubuskim taka rada jest potrzebna?
Myślę, że taka rada jest potrzebna, ponieważ to jest ciało doradczo-konsultacyjne przy marszałku województwa lubuskiego. Tak naprawdę będziemy zajmować się różnymi rzeczami, takimi jak rola kobiety w województwie lubuskim, jej zagrożenia, ale przede wszystkim równość płci i równouprawnienie. To równouprawnienie to nie są tylko i wyłącznie prawa, ale także obowiązki, które są związane z tym, że kobiety, tak jak oczekują różnych rozwiązań, również powinny korzystać z tego, że muszą też dochować takich rzeczy jak na przykład samokształcenie, podnoszenie swoich kwalifikacji. I tutaj będą też instrumenty do tego, bo my jako Rada Kobiet będziemy miały możliwość skorzystania z Europejskiego Funduszu Społecznego Plus dla kobiet. I będą programy różne unijne dedykowane do różnych środowisk naszego województwa.
Czyli nie chcecie tylko rozmawiać o tym, ale chcecie działać, bo będziecie miały za co.
Tak. Przede wszystkim tak. Musimy generalnie porozmawiać, żeby poznać potrzeby, bo każde środowisko będzie różne.
Mhm.
Dla jednych na przykład będzie ważne, żeby się rozwijać, zakładać działalność gospodarczą. Powiedzmy, że miejscowości, które będą blisko granicy, kobiety będą chciały zakładać działalności, żeby skorzystać z tego, że przyjeżdżają Osoby z innego kraju, które będą wykonywać usługi, które są w naszym kraju trochę tańsze, więc będą chciały się doszkolić, ale na przykład z innej części województwa będą stawiały na przykład bardziej na rozwój, będą chciały się dokształcić, czy na przykład te z mniejszych miejscowości, czy założyć działalność gospodarczą, czy zrobić uprawnienie na wózek widłowy, albo na przykład na autobus. No są różne możliwe tutaj rozwiązania. My w tym tygodniu będziemy miały spotkanie Prezydium Rady, na którym opracujemy plan działania na cały rok, który będzie kompatybilny właśnie z tym programem FSM. I wtedy myślę, że jak się spotkamy, to Państwu szerzej opowiem, bo ja jestem przedstawicielem tej rady jako przewodnicząca, ale głos wszystkich kobiet w tej radzie jest bardzo ważny, więc dopiero się wypowiem, kiedy wszystkie kobiety się wypowiedzą.
A proszę powiedzieć, jak chcecie trafić do tych kobiet? Bo mówiła Pani o tych większych miastach, ale także o kobietach z tych mniejszych miejscowości. Czy one w jakiś sposób mogą się też z Wami kontaktować? Bo tak sobie myślę, że w tych miejscowościach ta społeczność często także jest mocno zorganizowana. Mówię o wsiach czy miasteczkach i może one już na przykład wiedzą, czego chcą, wiedzą, czego oczekują, wiedzą, co by wpłynęło na jakość, komfort ich życia i funkcjonowania takiego na co dzień.
Ja myślę, że one bardzo dobrze wiedzą, czego one chcą, jakie one mają potrzeby, bo jeżeli one już pracują i widać je na rynku, to one już powiedziały całą swoją osobą, że one chcą pomocy. My będziemy pracować nad kanałem dystrybucji informacji, bo to jest ważne. Czyli każda kobieta, nas jest 20 osób w tej radzie, każda kobieta jest przedstawicielem swojego środowiska. My jesteśmy tak podzielone, to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, ponieważ część osób jest z północy województwa, część osób jest z południa województwa i tak samo jest też prezydium ułożone. Więc jak chcemy zachować tą równowagę, czyli przedstawiciele różnych środowisk, tych kobiecych środowisk, będą się z nami spotykać, ponieważ my jak zrobimy zebranie prezydium, ustalimy plan, to potem zrobimy spotkanie całej rady.
Mhm.
I ta kobiety, które będą z różnych środowisk, powiedzą nam, jaki zakładamy plan. Ja mam w planie odwiedzić te środowiska i porozmawiać z tymi kobietami. Na podstawie tych rozmów zbadać potrzeby, a potem w oparciu o potrzeby zbudować plan i jak gdyby tutaj dystrybuować te
Pani jest bardzo aktywną radną.
fundusze europejskie.
Spotyka się Pani z mieszkańcami i czy ma Pani już jakieś takie pierwsze spostrzeżenia, że na przykład często zgłaszają się do mnie kobiety, które mówią, że...
Kobiety mówią, że trochę się boją mężczyzn, ale tak naprawdę to one się nie boją, tylko one muszą trochę zmienić swój styl myślenia i muszą trochę uwierzyć w siebie, że są naprawdę świetne i dadzą radę tak samo jak mężczyźni. Bo mężczyźni, jak mężczyzna pani zapyta, na przykład jeżeli pani by zaproponowała mężczyźnie stanowisko, powiedzmy, czy zostanie pan prezesem jakiejś dużej spółki, to on pani powie, Tak, o której mam jutro przyjść do pracy? A jeżeli zada pani to samo pytanie kobiecie, zostanie pani jutro prezesem dużej spółki, to ona powie, ja naprawdę, Boże, nie wiem, czy sobie dam radę. Nie, da sobie radę, świetnie sobie da radę.
No tak, to trzeba także zmienić sposób myślenia.
To zmienimy.
<laughs> To będę trzymała kciuki. Daniel, ciebie się nie boimy.
Tak, przyjmuję pracę.
<laughs> Anna Kozak, przewodnicząca, wiceprzewodnicząca Gorzowskiej Rady Miasta, była dziś naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę i przyznam, że nie zazdroszczę dzisiejszych głosowań na sesji.
Damy radę. Proszę się o nas nie martwić. Dziękuję uprzejmie.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.